To jest Suzy i jej kot. And spend the day with her. W sensie z Suzan. Nie z jej kotem. Ten kot jest tak zajęty życiem, że cały dzień śpi. Więc przepraszamy każdego, kto chciał zobaczyć dzień kota. Może kiedy indziej. Wstała. Szok i niedowierzanie. I poszła zrobić śniadanie. Zgadnijcie, co zrobiła. Daję wam trzy sekundy, trzy, dwa, jeden. Jogurt z owocami. Ale czy wy jesteście w szoku? Ja nie. Dosłownie ona to je codziennie, więc czego się spodziewać. Zrobiła skincare, którego prawie nigdy rano nie robi, ale i tak ją za to pochwalcie, przynajmniej dajmy jej wierzyć, że zrobienie skincare raz na tydzień jej coś da. Ale S P F to zawsze nakłada. I wy też to róbcie, jeśli nie chcecie mieć zmarch w wieku trzydziestu lat. Pomalowała się i nagrała haul zakupowy, jak na prawdziwą influ przystało, bo przecież nic innego w życiu do robienia jej nie zostało. Oczywiście żart i dystans, kochane misiaczki, ale jakby ktoś był zainteresowany posłuchać, na co wydała ostatnie swoje pieniądze, to film jest na profilu, więc zapraszamy. Potem w jakiś magiczny sposób zrobił się bałagan w jej pokoju, więc posprzątała go. Dosłownie to jest jedyna produktywna rzecz, jaką może robić w wakacje. Oczywiście Suzan ma takie wyczucie czasu, że przegapiła czas wyjścia z domu.